Cześć, z tej strony Adam, witam na kanale AutoDiscover w kolejnym odcinku, w którym sobie podsumujemy kwartał. Nie, nie kwartał, ponieważ podsumujemy sobie dwa pierwsze miesiące, ponieważ kwartał się jeszcze nie skończył, więc pewnie jesteście ciekawi, jak to ma to przełożenie w liczbach. O tym w dalszej części odcinka, a na sam koniec trzy, powiedzmy, najciekawsze zakupy. No to co, przechodząc tutaj do meritum, co kupujecie? Jak już kiedyś wspominaliśmy przy ostatnich podsumowaniach, kupujecie bardzo duży miks samochodów. To już nie jest tak jak kiedyś, że jak zrobiliśmy w AutoDiscover promocję na Mustanga, to co drugi, co trzeci samochód kupiony to był samochód z koniem w grillu, na masce czy tam na klapie z tyłu. Teraz rozpiętość aut jest bardzo duża. Co ciekawe, też mam informację, z jakich roczników kupujecie auta oraz wymienię Wam poszczególne najpopularniejsze modele. Wyniki tutaj, jeżeli chodzi o zakupy samochodów, podam Wam procentowo, więc jak uważacie, jakie marki będą najbardziej popularne? Nie będę tutaj zbyt okrywczy. Niemieckie marki są bardzo popularne przy ściąganiu obecnie i króluje tutaj BMW i Audi. One są ex aequo na pierwszym miejscu. Jest to około 16,3% wszystkich naszych zakupionych samochodów, czyli 16% kupionych BMW, 16% kupionych Audi, co daje nam praktycznie 30% importu tych dwóch marek. Ford 10%, 40% plus Dodge, Jeep 9,3%, czyli te cztery marki to jest połowa importowanych tak naprawdę samochodów. Następny jest Mercedes, którego sprowadzamy w granicach 7% wszystkich zakupionych aut. Za nim jest Volvo, wskoczyło tutaj troszkę wyżej, 4,7%. Niżej takie auta jak Maserati, Alfa Romeo, Honda. Jeszcze niżej Chrysler, Porsche, Toyota. Porsche też już wysoko się tutaj wybija na jakby może nie na czołowe pozycje, bo to są samochody tak zwane super premium, czyli są ultra drogie, ale ono się już pojawia w statystykach. Czyli tych Porsche jest kupowanych więcej niż choćby nawet Ramów, Kijanek, Hyundaiów, Jaguarów czy Lexusów. Jak już wymieniłem, no to też się sprzedajemy, też oczywiście ściągamy motocykle, no to motocykle oczywiście ze Stanów są najbardziej popularne, te amerykańskie, czyli Harley Davidson, ale również też kupujecie takie marki jak Hyundai, Jaguar, KTM, Lexus, Lincoln czy choćby nawet motocyklowa marka Triumph. Jak to wygląda w rozbiciu modelowym? Trend jest taki, że nawet jak widzicie tutaj w Europie, znaczy w Stanach w ogóle jest ciekawie, bo tam sprzedają się albo suwy, albo limuzyny. Nie ma jakby no, samochodów w nadwoziu kombi, tak jak czasami pytacie, jest bardzo, bardzo mało. Między innymi Volvo V, ale jakby kombiaki są w ogóle niepopularne. Chociaż mogłoby się wydawać, że kombi też powinny być, bo rodzina tych Griswoldów kiedyś jeździła kombi, choćby nawet goście z Ghostbusters, ci pogromcy duchów też jeździli kombiakiem. No a teraz, jak widzicie, ani duchów nie ma, ani Griswoldów, więc są Te samochody mniej popularne. Amerykanie chce jeździć pick-upem, chce jeździć limuzyną albo chce jeździć SUV-em. I w dużych miastach wręcz nawet te ultra duże SUV-y zastąpiły limuzyny. Czyli tak jak kiedyś modą było, tak jak nie wiem, czy oglądaliście takie starsze filmy, ale teraz kandydujący na przykład Trump, to do swojego tego biurowca, wieżowca dojeżdżał taką ogromną limuzyną, bardzo długą Lincolnem Town Country. I teraz jak popatrzycie w tych miastach jak Chicago, Nowy Jork, tą rolę przejęły topowy Cadillac Escalade, czyli już nie jeździ się raczej takimi dużymi limuzynami, tylko tymi dużymi SUV-ami, którymi też jeździ, wiadomo, FBI, CIA i ten Secret Service, nie? Na tych filmach zawsze tak się tam ścigają, rozbijają się te duże SUV-y. Jak wiecie, czy nie wiecie, Joe wezwał lub zaprosił dwie, można powiedzieć, najważniejsze osoby w państwie, prezydenta oraz premiera, którzy przylecieli do Stanów osobno i podróżowali tam też pewnie osobno. Czym się przemieszczali? Nie 7-8 metrowym Lincolnem Town Country, tylko Chevroletem Suburbanem. Czyli jak widzicie, ta moja, nie wiem, teza, hipoteza ma gdzieś tam potwierdzenie, że po prostu przesiadamy się wszyscy do SUV-ów. Co ma też odzwierciedlenie w tych zakupach. Nie będę tutaj odkrywczy, jak Wam powiem, że najwięcej choćby nawet sprzedało się takich modeli jak Audi Q5. Jeżeli chodzi o Dodge'a, to jest to Dodge Durango. Kiedyś mocno kupowaliście Chargery i Challengery i dalej kupujecie, ale to Durango jakby to jest suma Chargera i Challengera. BMW X3, Jeep Grand Cherokee, ale uwaga, bardziej popularny jest ten starszy model. Zresztą w jednym z kolejnych materiałów sobie przeprowadzimy test tego nowszego prezentacji, nowszego Grand Cherokee i tam sobie nad tym bardziej się będziemy rozwijać. Co jest jeszcze popularne? Audi A3, A5, Mercedes C-klasa, Ford Fusion, Wrangler, A4, Challenger, Edge, Escape, Giulia, XC60, Chrysler 300. Ostatnio dość popularna się zrobiła i mieliśmy sporo zapytań o terenowe samochody i tutaj wysunął się troszkę do przodu, wysunęła się Toyota 4Runner. To jest taki jeszcze, można powiedzieć, terenowy samochód z krwi i kości, ale nadal chętnie kupujecie takie auta jak Forda EcoSport, takiego mniejszego, pojedyncze jakieś Maserati Levante, Mustangi, Chryslery Pacifiki, Alfa Romeo Stelvio, BMW model X1, X3, X4, X5 i Volvo XC90, Mercedes GLE czy M3, M4, Q3 też się pojawiają, czyli jak widzicie, jest dość duży miks tych wszystkich samochodów. Wspominamy tutaj o autach, to warto też wspomnieć o jakby rocznikach tych aut. Średnia, jaką wyciągnąłem tutaj, średnio kupujecie 6-letni samochód, czyli auta z produkcji 2018 i zostało ich kupionych najwięcej. Potem 2019, 2020, 21, 22 i 23. Akurat to tak idzie po kolei, ale tak te zakupy zostały przez Was robione. Oczywiście też kupujemy klasyki, starsze auta, starsze niż 20 lat, starsze niż 30 lat, ale coraz więcej kupuje się jednak tych młodszych aut. I tutaj ta średnia dlatego jest taka bardzo, bardzo fajna. A teraz przechodzimy do samochodów, które zakupiliśmy. Jednym z nich będzie mój samochód. Też się nim pochwalę. Jest to samochód, na którego dość długo polowałem. Polowałem na te auta z przedliftingu, po liftingu, z jedną wersją napędową, bo tutaj są dwie wersje napędowe. Mowa tutaj o Mercedesie, nie byle jakim, bo 6.3 AMG oczywiście. Wiecie, lubię Mercedesy, ale nie, ja uważam, że te starsze Mercedesy 5.5, 6.3, no coś pięknego. Te auta są naprawdę bardzo fajne na pneumatyce. Dobra, przejdźmy już do samego auta. Przepiękny biały kolor, uszkodzony samochód z przodu, jak widać tutaj na załączonych zdjęciach. Jeden reflektor powinien się ostać. Bardzo fajne jest to, że samochód jakby te wszystkie koła stoją prosto. Co wyróżnia to auto? No, silnik 5,5 doładowany, na pewno napęd na tył, bo późniejsze wersje te poliftingowe CLS-a miały napęd na 4 koła. Być może ta przejściowa wersja też. Jedyne co tutaj Wam pokazuję zdjęcia z odbioru samochodu, no to jak widzicie my na to wpływu nie mamy, został bestialsko zapakowany zderzak do środka. Mam nadzieję, że samochód dojedzie do nas bez uszkodzeń skóry, natomiast trzeba się z tym liczyć, że jak facet tam to wepchał, mam nadzieję, że włożył to delikatnie, co może świadczyć o tym, że tutaj podparł to pod kierownicą czymś, żeby jej nie uszkodzić, a nie dopychał kolanem. Jose, can you help me?
<laughs> Yeah, boy.
Wiesz, jakiś kierowca przyszedł, daj mi tu, pomóż mi tu dopchać kolanem, nogą, no to wtedy to może będzie wyglądać nieciekawie. Ale samochód przy odbiorze, no naprawdę na aukcji też się fajnie prezentował. Auto zostało zakupione na aukcji czasowej. A co to są aukcje czasowe? To są aukcje takie, które zazwyczaj pojawiają się w weekend, w sobotę bądź niedzielę możemy takie auta licytować. One są jakby naszego czasu późno w nocy, czyli tam nad ranem w Stanach można powiedzieć. I one mają jakiegoś minimalnego bida, obstawia się to i albo siada, albo nie siada, a jak już siądzie, bo czasami też z aut, które mają datę lub nie mają, one potrafią przed weekendem nam zniknąć, się wydaje, że mamy, no będziemy tam licytować w środę, albo mam upatrzone auto, a ono pojawi się na aukcji czasowej w weekend i zostanie sprzedane, to takie auta już nie znajdziecie, ono zostało jakby sprzedane. Natomiast jeżeli na aukcji czasowej nie osiągnie tego minimum, to często te auta jakby zostają pozycjonowane na następne dni, czyli w tygodniu można je znowu licytować już normalnym trybem bez ceny kup teraz. No zobaczcie, przepiękna biała perła, no 4 końcówki układu wydechowego.
I tutaj na widłach jest oczywiście nie Mercedes, <laughs> tylko Challenger. Nie wiem, tak zdjęcia mi się widocznie załączył kierowca, ale tu zobaczcie sobie od spodu. No, te auta są podnoszone widlakami i tego się nie da uniknąć. I jakby cały czas powtarzamy, że zawsze jakieś uszkodzenia podwozia mogą być. I to nie jest moja wina, firmy wina, czy wina kogoś na aukcji. Oni starają się to robić jakby porządnie i delikatnie. Natomiast jakby te auta są ładowane widlakami. Trzeba się liczyć z tym, że jak auto nie ma koła, to jak on tam wkłada widły, a to podwozie dotyka ziemi, to raczej nie jest tak, że on woła 5 kolegów i oni podnoszą to auto po to, żeby wsunąć delikatnie widłę, tylko po prostu zobaczcie na to ogromne Volvo, to jest ładowarka. On tymi widłami by tam pewnie z 4 takie auta zapakował, a jakby stał przy ścianie, to z 5. Auto bardziej uważam rozebrane z przodu, nawet te plastiki wokół zderzaka, wokół tych osłon są całe. Kompletować części da się do CLS-a, natomiast nie jest to aż tak popularny model w AMG, że tego jest multum na Allegro. Trzeba po prostu będzie kopać za jakimś zderzakiem, za jakimiś plastiki, pewnie jakieś drobne waso, natomiast zderzak pewnie będzie trzeba troszkę poszukać, bo to nie jest tak, że tych zderzaków to auto było tak popularne jak, nie wiem, jak C63 AMG. Nie zdradzę Wam jakby konkretnie ceny, za ile jakby ten samochód kupiłem, natomiast cena na aukcjach jest to zazwyczaj kilkanaście tysięcy dolarów. Czyli taki samochód wyjdzie na miejscu, powiedzmy, w fajnym stanie, z małym przebiegiem, bo to jest ważne, żeby to nie miało, nie wiem, 200 tysięcy kilometrów, to taki samochód można mieć już w granicach 75-90 tysięcy złotych plus akcyza plus naprawa. Co uważam, że jest bardzo fajną ceną. Ja osobiście uważam, że te auta są w jakimś takim dołku teraz finansowym, że one mają fajną cenę i osobiście prognozuję, że za parę lat jakby ta cena, za którą będziecie mogli go sprzedać, będzie wyższa, a na pewno niższa nie będzie. Więc można powiedzieć, że to jest taka fajna lokata i uważam, że więcej na pewno w takim aucie zostanie pieniędzy niż na lokacie. Natomiast no nie spodziewajcie się, że to będzie zarobek jak na kryptowalucie, nie? Że to albo Następny samochód jest to Toyota i to nie byle jaki model, ponieważ jest to Toyota Supra, czyli BMW Z4. Inaczej ubrane. No bo jak wiecie czy nie wiecie, Toyota Supra bazuje na nadwoziu, na po prostu płycie podłogowej, na komponentach, na BMW. Mogli sobie zaprojektować Japończycy. Jest tutaj jeszcze, jak widzicie, rozpórka z tyłu, duży ten spoiler. Jak to kiedyś moja żona mówiła, taki tam pędzilot z tyłu.
<laughs> Dużego ma pędzilota. Duży spoiler i duży dyfuzor. No to auto z tyłu jest takie skośne, japońskie. Fajnie, że takie auta się pojawiają, że się pojawiają na drogach, bo w ofercie też się zaczęły pojawiać. W Polsce można było kupić Suprę z 2-litrowym silnikiem, ale jednak musi być te 6 cylindrów. I tutaj co z tym samochodem jest ciekawego po zakupie? Jak się okazało, jak sobie zbliżycie, to tutaj widać, że tłumik jest akcesoryjny firmy AWE. I nie AWS, nie ta partia, AWE. I to zupełnie inaczej teraz, zupełnie inaczej brzmi niż stokowy samochód. Ja sobie specjalnie poszukałem w necie, tutaj na YouTubie oczywiście, jak to brzmi i to wygląda mniej więcej tak. 6 cylindrów w rzędzie to jest jednak ten gang silnika, to wyważenie. To jest to, co gumisie lubią najbardziej. Jak to. I na koniec samochód dla Łukasza, który pracuje u nas w AutoDiscover i zajmuje się kompletowaniem części i jakby zbieraniem tego wszystkiego do kupy, napraw w Rzeszowie. I jest fanem też Mercedesa, ale kupił sobie Audi. Kupił Audi A5 2.0 Turbo, jeden z końcowych modeli produkcyjnych, z silnikiem już 2.0, poprawionym, 2013 rok, Made in Germany, z szyberdachem, skórzaną tapicerką, ze skrzynią automatyczną. No po prostu oczywiście w wersji Quattro, jak widać podwozie tutaj, no idealnie można powiedzieć zachowane jak na 10-letni samochód. No, ja wiem, że tu są osłony to, ale od razu widać na pierwszy rzut oka, że ten samochód jest po prostu zadbany, zdrowy, czysty, ładny przede wszystkim. A tutaj Wam podam jeszcze ceny części do tego samochodu, ponieważ Łukasz już zanim przyjedzie ten samochód do niego, zaczął sobie gdzieś tam pojedyncze części kompletować. My zazwyczaj naprawiając samochód tego nie robimy, ponieważ kompletowanie części, uważam wcześniej, jest, można powiedzieć, częściowo ryzykowne. Jakby, no, jak się samemu to robi i naprawia, no to można sobie, nie wiem, grzebać na Allegro, jak ten samochód będzie płynął te ileś tam tygodni, można sobie, nie wiem, wejść dwa razy w tygodniu, jeżeli sami kompletujecie auto do naprawy, przeglądnąć ofertę na tych naszych portalach Allegro, Otomoto, OLX, bo one się zajmują częściami, przeglądnąć, czy jest coś w fajnej cenie, przynajmniej złapać jakiś pułap cenowy i jak się pojawi jakaś część w dobrej cenie albo blisko, po którą będziemy mogli pojechać, to można sobie część takich elementów kupić nawet w ciemno, no bo patrząc na taki samochód, na to Audi, no to wiemy, że tu grill pęknięty, no to raczej nie przyjedzie sklejony. Ile taki samochód też kosztuje? To Wam powiem na samym końcu. Teraz Wam wymienię ceny części. Grill 380 zł, zderzak 500 zł, maska 500 zł, Halogen 200 zł, kratka zderzaka z ASO po rabatach naszych niecałe 300 zł, 1500 około przeróbka lamp tylnych z kodowaniem, coś tam i tak dalej, elektronik, to będzie gdzieś tak mniej więcej kosztowało. Błotnik stalowy 900, aluminiowy używany tysiak, ASO aluminiowy nowy po rabatach niewiele ponad 1400 zł. Kurtynę za dwie stówki, blacharkę przy takim aucie z takimi uszkodzeniami zakładamy, jeżeli tam nie będzie jakichś płyt, prostowań i tak dalej, składanie, szczelinowanie powiedzmy między 1000, nie wiem, 400 a 2000 zł, w zależności od tego, co się tam trafi. Oczywiście ilość lakierowania, no to też zależy, bo jak kupicie sobie maskę powiedzmy w innym kolorze, no to trzeba liczyć, że się ją lakieruje dwustronnie, co ma wpływ na cenę, bo jakbyście naprawili tą maskę, to jest lakierowana jednostronnie, czyli można powiedzieć mniej roboty, mniej materiału i ze wszystkimi częściami tak jest, ponieważ jak się lakieruje, nie wiem, błotnik przedni, to przy takim aucie będą musiały być cieniowane drzwi, więc to też wpływa na ilość jakby materiału, pracy lakiernika. Jeżeli sobie, nie wiem, no pechowe są takie uszkodzenia, jak mamy, nie wiem, auto 5- czy 4-drzwiowe i mamy na przykład uszkodzone drzwi i drzwi, to zazwyczaj trzeba lakierować i elementy pośrednie, czy te boczne, czyli tylni błotnik oraz przedni błotnik, bo a jak nie, to będą cieniowane do połowy, albo lakierować całość. No i to są takie dylematy. Na pewno czego się należy spodziewać, to że samochód jak przyjedzie, to on nie będzie idealny, bo to auto mimo, że ma, nie wiem, 2-3 lata albo jeden, to gdzieś może być zadrał drzwi, nie wiem, John w Stanach otworzy drzwi pod Walmartem, walną w inne auto, no u nas pod Biedronką też się zdarzają takie sytuacje, przyjedzie jakieś małżeństwo, powiedzmy z mniejszego miasteczka, czy ze wsi, walnie drzwiami od starej Corsy czy od Tico, no i my też będziemy mieć rysę. Wracając do tematu, ile takie Audi kosztuje, no to taki samochód można sprowadzić za niecałe 30 tysięcy pod dom, do tego akcyza i jak sobie tanio złożycie naprawę, to ten samochód, no tutaj jest mała, mała akcyza, bo mały silnik, 3,1% od wartości po zrobieniu wyceny. Ten samochód wyjdzie 42-45, a jak patrzyliśmy na Otomoto, takie samochody zaczyna się od 57-8 tysięcy. Mówimy tutaj o całych autach, które nie mają 300 tysięcy kilometrów, bo takie też są. I oczywiście nie o pierwszych ogłoszeniach 8 fejkowych, bo tam zazwyczaj firmy ze Stanów wrzucają wabiki za 20 tysięcy pokradzieżowe. No. To się nie zdarza. No, jakby to są takie ogłoszenia po to, żeby tam wejść, sprawdzić, kliknąć, a potem, że tak powiem, klienta sobie na to złapać. Tymczasem subskrybuj nasz kanał, napisz w komentarzach, co sądzisz o tych samochodach. Pamiętaj koniecznie o subskrypcji z dzwoneczkiem i zostaw łapę w górę. Nie bądź świnia. Do zobaczenia, cześć.